Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem mam piwo e, z dyskontu e, Home Bargains e, Taproom Perch Rock Pale, czyli skała okonia, coś w tym stylu, Session Pale Ale, e, uwarzone na Mersey. cztery przecinek osiem procent alkoholu, ma tu taką fajną latarnię. Jest to limitowana edycja z mikrobrowaru numer jeden. Eee, co tu piszą? Użyli Citra, Chinook i Eureka. No i oczywiście jest to ekskluzywnie mm, warzone dla Taproom Craft Beer Selection dla T J Morris, czyli właściciela Home Bargain. Czyli mamy kraftowy, kraftowe piwa z Home Bargain. Aldi ma, Lidl ma, Tesco ma, chociaż nie własne, nie pod własną marką. E, Morrison ma własne, Asda ma własne, Tesco kiedyś miało własne, e, ale zrezygnowali po prostu, teraz ściągają kraftowe piwa i już. E, trochę piw kraftowych z własną marką e, ma Sainsbury, ale nie jest tego dużo, no, ale powiększają trochę asortyment. Także mamy tutaj dyskont, który ma własną markę. Czemu nie? Czemu nie? Dobrze, przejdźmy do piwa. Piana zdążyła opaść, nie była zbyt duża, ale za to drobnopęcherzykowa, biała, ok. Piwo e, jasne, troszkę zamglone. Aromat nie jest zbyt duży, ale w miarę przyjemny, taki, takie owoce egzotyczne, taki typowy miks. Trochę mango, trochę papai, trochę, trochę marakui. Razem ładnie. Gdzieś tutaj, gdzieś z tyłu jeszcze troszkę czuć um, igiełek sosnowych i cytrusów i jest naprawdę ładnie. E, chociaż nie jest to duży aromat, ale przyjemny. Dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Przyjemne w odbiorze piwo, muszę powiedzieć. Może nie ma aż dużo takiego smaku, nie, ale jest przyjemne. Pierwsze wrażenie jest takie, że nasycenie jest niezwykle niskie. No, to piwo jest prawie płaskie, ale bardzo ładnie się je pije. Drugie wrażenie jest takie, że ciało nie jest wodniste, jest takie średnie. Czuć takie jakby lekką ziarnistość z pszenicy. Troszkę może... No zobaczmy, czy co oni tu użyli? Czy, czy oni tu piszą w ogóle cokolwiek? Słód jęczmienny, pszeniczny, chmiele i drożdże. No i to czuć tak naprawdę. E, także y, zaskakująco fajne ciało. Na sesyjne piwo jest, jest ok. cztery osiem, e, ja zawsze mówię, że cztery, cztery siedem powinno być taką granicą sesyjności, no ale to piwo zdecydowanie ma charakter sesyjny. Bardzo delikatnie się je pije. E, goryczka jest niewielka, ale jest zaznaczona. Takie lekkie może, e, lekkie grejpfrutowe zacięcie z takim naprawdę ziołowym finiszem. E, troszkę nutek cytrusowych, takich e, soczystych, odświeżających, e, powiększających pijalność. Ale w smaku nie ma aż tak dużo tych owoców egzotycznych, które są w aromacie. Odrobina jest, ale nie dużo naprawdę. E, także piwo jest wytrawne. E, z takimi raczej cytrusowymi, troszkę zestowymi akcentami. E, bardzo fajnie się pije. Myślę, że to jest taka kwintesencja tych piw, e, tych sesyjnych I P A. No, przynajmniej według mnie tak powinno wyglądać. Nie lubię tych sesyjnych I P A, które są e, bardzo lekkie. W sensie, że prawie że wodniste. Takich nie lubię. To jest przyjemne, delikatne e, i ma ciało. I to się bardzo ładnie pije, zdecydowanie. I do tego nie trzeba e, jakichś bardzo niskich, e, nawet przy bardzo niskich A B V można to osiągnąć, e, co oczywiście demonstrują mildy i, e, i bittery, które naprawdę mają mało A B V, e, mały procent alkoholu, a ciało zwykle jest e, ciekawe, przyjemne, lekkie, ale jest zachowane. Tak samo tutaj. Także Piwo mi się podoba. E, oczywiście mogłoby być więcej smaku, no ale nie przesadzajmy, wtedy ten smak mógłby przeszkadzać w konwersacji. E, także mi się wydaje, że takie podejście do sesyjnego piwa, gdzie piwo sesyjne jest po to, żeby było mokre, gasiło pragnienie i nie przeszkadzało. I żebyśmy się nie rozwodzili nad tym, o jakie to piwo jest, tylko rozmawiali z przyjaciółmi, oglądali mecz, cokolwiek i mieli coś do popicia. Dlatego w tej roli także bardzo dobrze sprawdzają się lagery, bo mają bardzo czysty profil e, i nie przeszkadzają. Tak samo to piwo. E, jest, jak, jakby się, że tak powiem, przyłożyć, to jest do znalezienia coś ciekawego tutaj, ale na takim poziomie, że to nie przeszkadza. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba, tak jak podoba mi się to piwo. Może dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, też będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.